Cześć, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w już dwunastym odcinku z gry Magicka. Jest Knup,
Siema?
jak zawsze zresztą. I włączaj tą grę.
Jakby mnie mogło nie być, to by nikt tego nie nagrywał, nie obrabiał. Tak.
<laughs> Już tam tak nie marudź, okej.
Nie marudzę. Tajemnica y, tego, Ekstermiego. Wszystkie <laughs> nagrania ja obrabiałem. Wszystko ja robiłem, a później sobie brał i pobierał.
Okay.
Tyle.
Trudno. Jakoś trzeba sobie radzić. I tak na ekranie praktycznie dzieją się te same rzeczy, więc co za problem kto nagrywa.
No. Tak, ale później problem, kto to obrabia.
<laughs> Trudno.
Najlepszy. Ja mam dziesięć razy więcej podgłoszonego głosu od ciebie i tak mnie czasami zagłuszasz.
<laughs> Ładnie.
Na, Kamta na Camtasii mam pięćset, a ty masz pięćdziesiąt.
<laughs> Ładnie.
Ja pierdolę, że zostaję z tym mikrofonem.
Nice one.
No. A nie chcę się nagrania odszumiać, bo nawet nie pościągałem sobie programu do odszumienia. Więc...
Jesteś leniwy.
Tak, wszyscy mi to mówią. Ale za to nawet się cieszę, że mam ten mały dysk, bo jakbym miał tego półtora terabajtowego, to jeszcze żadnego nagrania bym nie obrobił.
<laughs> No, to też racja.
No.
Teraz co, nagrywamy trzy odcinki i musisz renderować wszystko.
Tak.
A tak to by się wszystko najpierw nagrało, minąłby miesiąc i by się, by się to dopiero...
<laughs> Miesiąc. <laughs> Tak samo jak z Deus Exem.
No. Bym cię zmusił do renderowania, a później do wrzucenia tego.
Tak. Ale nie, bym całą grę miał, wtedy bym renderował na szybko. A znając mnie pewnie jeszcze by było tak, że... E, czekaj, jak to się nazywa. E, dźwięk by był zdupiony i trzeba byłoby nagrywać jeszcze raz.
<laughs> To co, grom?
A zabij go.
Ale on jest na dwa hity.
To użyj burzy.
Nie chcę burzy. Ej.
Zjadł mnie. Weź mnie wskrzes.
Uno secundo, bo jakbyś nie zauważył, trochę napieprza ta twoja burza.
Dawaj we mnie. <laughs> Dzięki.
<laughs>
Przygotuj sobie Q F A S A. Tak, mokry jestem.
A już mnie chciał zjeść gadzina.
No. Na nich jest dobry A S A wtedy. Dobra, chodź. Tu jest zaklęcie. Tak. E, zaklęcie na tego przyzwanie e, żywiołaka.
Niewidzialny.
Nauczyłem się już na pamięć po tej wyzwaniach.
<laughs>
No.
O, przyzwanie śmierci. Co ona w ogóle robi?
Czekaj. Teraz ją przyzwij.
Spoko.
Fuck! <laughs> Samobójstwo. Weź się podnieś.
Jeb się! Jakim cudem on mnie zabił?
Wypaść się z dużą prędkością przeszkodę.
Serio?
Tak.
Jakie dziadostwo!
Tu polew. Dobra, szybko i zombie.
Maszuj spację.
What?
No właśnie.
E, za wcześnie. Nos.
Ten, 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 ten.
Dzięki! Usunąłeś mi większość tych. Wszystko z elektrycznością.
Chłe, chłe.
Ej, mnie to bije. A.
Dzięki, nie musisz mnie palić.
Wysuszyłem cię.
Ała, ja nie wiem, czemu mi tak laguje.
Nie wiem, chodź tu.
Czekaj, bo przez chwilę miałem jednego F P S a.
Wow. Czy ty masz kiedyś czasami... Czy ty czasami masz więcej? Jak spadłem? Weź mnie.
<laughs> Genius!
Wszystko twoja wina. Weź się podnieś.
Genius!
Tak. E, ja wrzucam niewidzialność, a ty wrzucaj śmierć. Bo jak...
A to czekaj, bo muszę... E, teleportacja, strach, grom, deszcz, zamieć, deszcz meteorytów.
Czekaj.
<laughs> Wykrzywienie czasu, wskrzeszenie zmarłych, o jest.
Sam sobie pamiętam czar.
E, S, R,
Ale czekaj, chodź tutaj, aż, aż pojawią się przeciwnicy.
E, wiem, ale już sobie mogę to przy ten.
Przygotować.
No.
No. Kurde, nie trafiłeś. Znajdę sobie czar, tylko czekaj.
Mm, ty bura.
Znowu to samo!
Tylko nie umrzyj.
Spoko, jak umrę, to ty staniesz. Ty dupa! Co, weź mnie. <laughs> Nienawidzę jej.
Fuck. Co, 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 co?
Jak? Zaraz zacznę. Jej, jesteśmy znowu. No i w końcu zginęli.
No, poszliśmy już po, na łatwiznę.
Tak. Żadnej finezji nie ma.
Jakiś czar sobie O P muszę wyciągnąć. Pożogę znam.
Idziemy?
Przyzwanie zmarłych, przyzwanie śmierci. Dobra.
Nope.
Ja wiem, co to trzeba było zrobić. Nie! Nie? No.
Czek.
Ja to zawsze Feniksem robiłem. Dzium. Eee.
O. Tak też można.
Tak. Ale kamyczkiem, kamyczkiem można byłoby. Nie, patrz. Gówno nie ma.
Coś ty zrobił?
E, walnąłem piorunem.
Aha.
Kurde, nie to. Fuck.
Nie bot.
Lepiej wrzuć sobie niewidzialność i przejdźmy koło nich.
Co do? Puść mnie!
Za późno. Czekaj.
Co za gnida? Czemu ich się nie dało? Aha, bo my jesteśmy w budynku. No fucking way.
Dobra. Masz zabawki.
Idź ode mnie!
Weź się ulecz. O, w piździec! Nara, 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 żegnam cię.
Skąd się kojarzę tego?
On jest w pizdu mocny. Eee, S, E, Q, F, S. Spadać.
Jeden padł.
No bo śmierć zabija zawsze jednego.
No, ale to już jest jakiś plus.
Masz, kurwa. Czekaj, zaraz ja się z... S, E, Q, F, S. Dobra, może śmierć. Debilu, tylko nie na mnie. A, no, sam na siebie.
Jak ona celuje?
Eee, w najbliższy target.
No to, to kurwa.
Dlatego ja zawsze rzucam niewidzialność, jak ty jej używasz.
<laughs> Dzięki. A jak jest niewidzialność?
S, E, Q, F, S, Q, F, S, tak.
Teleportacja, niewidzialność. Łoku. A żeś to mądrze postawił.
Co?
Ja wszystko mu zostawiam.
Daj mi się uleczyć.
Ale wiesz, że niewidzialność to znika.
Wiem, ale się chciałem uleczyć.
Rzucaj niewidzialność od razu. Ej, stawaj tutaj. O tu. W, zrób sobie d, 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 na sam koniec. Czekaj przed zładowaniem. Po prostu wrzuć same kamienie. Ja odwrócę uwagę.
I ładować już? Ładować?
Nie, dopóki ja nie pojawię się, nie odwrócę jej uwagi. Teraz. Ładuj. Kurwa. Nie trafiłem. Uważaj!
Spoko. Czekaj.
No.
No.
<laughs>
<laughs> Dobra, ładuj.
Dobra, możesz puścić. Kurwa!
No brawo, Knup, masz cela, no nie powiem ci. Puszczaj. O ty.
Trafiaj! Puszczam.
Surprise!
Ona jest tak denerwująca, bo tym strzałem, co mnie zabiła na hita, bierze wszystko.
Serio?
Tak. Nie.
Okej.
Chyba że jak masz na przykład tarczę z samego, samej skały, to chyba pierwsi na jednego hita z tarczy zrzuci, a później zdrowie. Ale że...
To jest chyba tak, to jest chyba tak zawsze, że jak masz tarczę, to chyba nie ma szans, żeby cię ktoś zabił na hita.
No. Chyba że cię zrzuci.
No.
E, tam po lewej będzie książka z żywiołakami, ja ją bardzo chcę teraz. Ale pierw musimy tu gówno zabić. Pierw im tarczę trzeba zrobić. Au, weź mi podnieś.
Wow. Zabiłem cię? Czy to nie ja?
Nie, tamten jej kamulcem pierdolnął.
Aha.
On ma odporność na elektryczność.
Bo ja też. O, no to nieźle.
Czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. S, E, Q, F, S. I walić to. Idziemy niewidzialni po żywiołaki i dopiero robimy rozpierdol, czy się bawimy z tymi gównami?
Możesz iść. Ja dwóch zabiłem.
Ja wolę pierw żywiołaki.
Jak długo jesteś niewidzialny?
Dopóki nie użyjesz jakiego... Kurwa, spela.
Na pewno tu jest ta książka?
Tak, za tymi drzwiami.
I on nas wykrywa?
Nie. Muszę podpalić to, żeby otworzyć drzwi.
To... Aha.
Dobra.
To idź gdzieś tam na dół, żeby cię nie zobaczyła ona i mnie wskrzesi, walniemy podwójną tą kulką w niego. W nią.
Nie. Ja znowu się zrobię niewidzialny, a ty po prostu pójdziesz, żeby otworzyć drzwi.
Aha. Czekaj. E...
Szybko. Ulecz się lepiej.
Czy u- umiem dać prędkość i jakiś czar kastować? I to mi przyspiesza?
No, dawaj. Ognie, ogniem musisz tam jebnąć.
Bo... Wiem, no ale... Czekaj, jak był Feniks?
Nie, Feniks tu nie zadziała, jest dach.
To co mam użyć?
Ogień! Po prostu ogień.
I, obs- i obszarowo?
Tak. Dobra, biegnij tam.
No to leć!
Jest!
I co, minęliśmy ten cały poziom?
Nie, <laughs> zdobyliśmy książkę.
Aha. Dobra, byś mnie wskrzesił, okej.
Tak. Wiem, dlatego nie zacząłem kastować. Dawaj, wrzucaj na siebie od razu niewidzialność.
Mm. Czekaj, to było S, E, Q, F, S.
Dobra, jesteśmy po krótkim cięciu, chodź. Troszkę ich przyzwać.
One idą za nami?
Powinni przeteleportować się, jak nie, to będziesz po prostu kastował ich w tarczę, a później ich... Fuck! Dlaczego straciłem niewidzialność?
Nie wiem, ja padłem.
A ja jeszcze nie.
Jeszcze. Dobrze ujęty czas.
Tak, bo wiem, że mogę... Nie właśnie tak zabić! Weź mnie wskrześ.
Dzięki.
Weź mnie wskrześ lepiej.
Czekaj. No.
Wskrześ mnie! Miałeś ostatnią nadzieję.
Ej no.
Oj. Debil.
Czemu nie umiałem zrobić tego?
Czego?
Ja.
Po co ci speed? Miałeś mnie tylko wskrzesić. Bo i tak zginiesz.
Oj tam, oj tam.
I weź tam idź od nowa. Chęciej.
Oj tam.
Wejście drugie, wyjście z tego.
Ja nie da się tutaj jakoś zapisać F pięć, coś w tym stylu.
Nie.
Dziadostwo.
Dobra, ty, ty tankuj, ja biegnę po prostu.
Dzięki.
Dzięki!
Co to?
Weź, weź mnie wskrześ!
<laughs> Nie ma to jak teleportujący się sopel lodu.
No kurde! Dlaczego on ma auto aima? No to z dupa.
Zginąłem. Dlaczego nie mówisz, że ty zginąłeś?
<laughs> Tak trudno to zauważyć, że mnie nie ma na mapie.
Żebym na to zwracał uwagę.
Gdzie?
Podejście trzecie. Chodź.
<laughs> Teraz wykorzystujemy tarczę.
Tak. Nie, jeszcze czarna teleportacja. Dlaczego tam znowu weszłeś?
What? Nie ja.
Ale na szczęście nie zginęliśmy od razu.
No. Czyli tarcze się spisały. No.
Co jest?
Ciebie... Ty się pojawiasz za tą... Yy, za tą, za tymi drzwiami, a ja w tych drzwiach.
Bo ty ciągle masz spację. No co jest? Cofa mnie. Nie! No. No to...
Żyj!
Nie!
Dzięki!
Mogłeś przejść przez to.
Wiem, ale nie chciałem zniszczyć tarczy.
O, dzięki. Jestem bezpieczny. Nie! Dzięki. Coś tu jest.
The fuck?
Nie wiem, nigdy tu nie byłem. Ty! Olaliśmy chyba, później przeszliśmy dalej.
Ej!
<laughs> Tutaj to nie działa.
Ej no! Fuck you! No fucking way!
Tankuj ich.
Ej, wait, what? No. No fucking way.
Mam nadzieję, że lubią ogień. Ej, pierdolę.
No to to by było na tyle.
Idź dalej, olać tych. Mam już szesnaście minut, a nic nie zrobiliśmy. O nie, czekaj, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Mam się bać?
Nie, spamuj tymi.
Eee, czekaj, jaki to był spell? Wywalenie na pulpit, przyzwanie śmierć, przyzwanie żywiołaka. S E D Q F S. S E D Q F S. S E D Q F S. Ile ich tak przyzywasz? Ile ich można maksymalnie?
Ej, nieskończoność chyba. Dobra, teraz tylko pomyślmy, jakim żywiołem ich napędzimy.
<laughs>
Elektryczność czy ogień?
Mm, nie wiem, czekaj, bo zmarnowałem. O, fuck.
Eee, odruchowo dałem tego. Dobra, elektryczność. Będę nas leczyć przy okazji. O, i jakiś gościarken powstał. Dobra. I chuj z bladym.
Co on kurwa zrobił?
Pojawił się i wszystko znikło. Tu będzie...
Co za pizda?
Tu będzie wkurwiające oko.
Zaś ty?
Zaś ten kucharz.
No niech go szlak trafi.
Bez żywiołaków nie damy rady.
Poczekaj, chodź tu za mnie, ja rzucę tarczę tutaj przed nas.
Dobra, weź się osusz tylko.
Po co?
Czekaj. Bo nie...
Ej.
No.
Tu mi chodziło, że tarczę. Tu.
Tak, wiem. Tylko że jedna tarcza, żeby tego. Kurde, uważaj.
O Boże!
Dobra. Idź się bić już.
O, chyba ty.
Ginąłem chyba. Ta. Weź mnie wskrzes.
Tak, jestem mokry.
Debil.
I kto to mówi? Ten, który rzucił bombki pod siebie.
Eee, zjebałem kombinację. Ale ogień... A! Jestem jebany w lat. Boże. Zobaczymy, jaki żywioł siebie powstanie. No.
Eee.
Niech lecą bić się. Już. Chodź tu. Chodź tu. A...
E, jak było? Tak.
A S A.
Ale jak była niewidzialność?
S Q F S S E Q F S.
No.
Dobra. Ja bym przemknął pomiędzy nimi niezauważony, ale...
No, też tak można. No, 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 no.
Kurde, oni są odporni na tego. Na elektryczność tam niektórzy.
Tutaj nie ma żadnej książki.
Czekaj. Chyba wiem... Chyba wiem, co z nim zrobić. Nie to. S...
O ty ku... Ja już chciałem iść do drzwi.
Tam nic nie ma. Już tam coś jest, ale... Jakby ci to powiedzieć, nie w te drzwi mam iść. O tu. Iść się bić.
No właśnie, w te drzwi chciałem tam wejść.
Dobra, idę.
I tak nic nie dostajemy tutaj żadnego expa, więc po co się mamy bić? To jest Magicka.
No też prawda.
Chyba najbardziej trollowata gra ever.
Tak.
Skoro ona...
Nie, nienawidzę tego.
Skoro ona nas troluje... Nie widać cię, ale to szczegół.
Wiem.
Już mnie przyzwał, okej?
E, wiesz co? Ja bym proponował w tym momencie zmienić postaci na lubiące ogień. Te, które mają w ogóle...
Czemu?
E, bo teraz będziemy biegać po lawie.
Leo, why?
Formany. Oleć go. Co, co, cięcie i zmieniamy? Bo tutaj będzie naprawdę upierdliwe od tych.
Nie. Jak będziemy za dużo lalmili, to...
Ja to, jeden poziom przeszłem właśnie jedną z postaci. Znaczy ja ją mam, nie wiem czy ty masz.
Pewnie nie.
No.
Cicho, na razie dajemy radę.
Fuck! Spierdala.
Aktywowałeś ten?
Ty, ty jest aktywny chyba. Chodź tu do mnie, teleportuj się szybko. Dupa. No i dlatego ich nienawidzę. Weź mnie wskrzes. A.
Dobra, pojawimy się tutaj. Problem, problem, że oni też tutaj będą.
Nie. Nie powinno.
A tą lawę czym się jej pozbyć?
Mróz. A jednak są.
No.
Leczę cię. Ja padłem już.
LOL! Aha, bo oni rzucają chyba kamyczki, tak?
Ła! Spłonąłem. Mówię! Tutaj się... Oni napiszą kamieniami. To się nie da. To jest najbardziej wkurzający, irytujący ten, jaki zgrałem.
Ała.
No. Jest dwadzieścia trzy minuty.
Czyli co, koniec odcinka i zmieniałem postacie?
No. Czekaj, ostatni raz.
Pytanie, czy...
O, zginąłeś już. Jak, jakoś trzeba ich zabić. Kurwa kamień. Dobra, tym pozytywnym akcentem kończymy.
<laughs> Przegrałeś.
Dzięki. Dzięki. Na razie.
Na razie.